Witam, ja jestem Bonchi, a to jest gra Portal, a tutaj jest przede mną...
Azden, hej, witam was.
No, ogólnie jestem w realistyce jestem... Ogólnie jestem wyższy i chudszy, no ale tak jakoś wyszło, że jestem tym teraz mniejszym i grubszym, no.
I głupszym.
Znaczy, jestem bardziej sprytniejszym, nie?
<laughs>
Wyobraźnią. Zaczynamy, nie?
Trochę później zaczęliśmy od początku, ale...
No trochę... No, ale szło nam dobrze, dobrze to, co się tego... To szło nam tak, tak dobrze, że aż zaczęliśmy nagrywać. No. Dobra. Musimy gdzieś pójść, choć jeszcze nie wiem gdzie. Musimy się szczaić na razie.
Co to, do czego to jest?
Szukamy. No jest ściana jedna, jest ściana druga i musimy gdzieś tam pójść, pewnie patrz tam. Widzisz? Pewnie.
Widzę.
Tylko nie wiem jak właśnie jeszcze.
Ho.
Może, chyba, że jest ten moment gry, gdzie jest właśnie ciężej. No nie, wątpię. A, już widzę ścianę. Czekaj, czekaj.
Co?
Tam jest, nie widzisz tych dwóch ścian?
Trzeba. Wiesz, czekaj, przybliżę sobie.
Mam, dobra, łap.
O.
Idziemy.
Dobra.
No, właśnie.
O.
No właśnie.
Panie piesze. Panie przodem.
To ja będę bokiem.
<laughs> No!
Co?
Ej. Ej.
Aha, zapomniałem, sorry. To pan zrób.
<laughs> To czekaj. <laughs>
Dobra. No, idziesz? Kurduplu, ty? Dobra.
No tak, tak.
Teraz gdzie?
Kurde.
Teraz jakieś drzwi są. Czekaj, coś tu chodziło. A, guzik jaki jest. Te gesty trzeba zrobić chyba. Bo nie, czekaj. Nic się nie dzieje.
Orange is penalized with science collaboration points.
Gdzie to było? Weź ten guzik wciśnij.
Który guzik? Ten?
No, to coś, no to wajchę, no. Nic się nie dzieje. Czekaj, to było, bo się pamiętam.
Coś nie działa. O, tutaj jeszcze jest jedno.
A, no właśnie, to trzeba obie naraz, no.
3, 2, 1.
Ten. Okej.
Pięknie.
No.
<laughs> No.
No nie! Ty! Bo walisz portal. <laughs>
<laughs> Pięknie.
To jeszcze raz, no.
3, 2, 1. Pierwszy. <laughs>
Udało mi się, mam portal. Dobra. <laughs> Co tam mamy? Jakieś kurde tablice, jakieś pokoje. A tutaj?
No tu nic nie ma.
No to tutaj mamy ten. A nie, zaraz, zaraz, zaraz. Tędy weszliśmy, tak? Nie.
Tak, tak. No i co teraz?
Gdzie, no, mam na myśli o tą stronę.
No tak.
Że tam portal? A nie, nie mogę.
Tędy wchodziliśmy.
Czekaj.
No gdzie mamy teraz iść? Super, super, znowu jakieś zagadki dziwne. Ty, mam płytę, trzeba ją włożyć może gdzieś. Tak mi coś mi się wydaje, tak coś mi się kojarzy.
Okej.
Gdzie jest jakiś komputer?
Tutaj do tego.
Napęd? Nie, to jest jakiś tam... Coś mi się wydaje, że gdzieś to się płytę wkładało, bo nie wiem gdzie.
O tutaj.
Gdzie?
No do tego.
No tego nie, bo stąd wziąłem. Może to nie jest ta misja, no tak mi się coś kojarzy, może źle.
<laughs>
Czemu jest otwarte? Aha, no tak, bo otworzyłeś. <laughs> O jest, patrz tutaj, no zobacz, o, włożyłem płytę. O.
O ja.
Congratulations.
Chodź, zaraz będzie niespodzianka.
You managed to complete this absolutely meaningless test.
Idę.
Patrz.
O kurde.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you,
HD TV, nie? Zobacz. Ło, jakieś potworki
Wow.
then carefully reassemble you.
czy coś.
Wow.
Luckily, you don't feel pain.
Ty, niższy byłeś ode mnie chwilkę.
At any rate, you don't have a way to
<laughs> Weź kucnij.
<laughs> No
indicate that you feel pain.
No.
też się tak czuję.
Mi się wydaje, że...
I can smell a failing, by the way.
O, właśnie, mówiłem. <laughs> Niespodzianka.
Co to było?
Autodestrukcja, bo się zgubiliśmy. <laughs> Tak.
<laughs> To nie.
GLaDOS nas zniszczyła, ponieważ się zgubiliśmy i wiesz, i tak jakoś musiała zrobić.
Idiotka.
A zaraz nas odbuduje, to wiesz.
Idziemy, jesteśmy.
I guess quitting that course together is a sign of teamwork.
No znowu misja, wiesz, kolejna misja, trzeba wybrać misję znaczy. Dobra. A tyle tych kroków nam liczy. Steps taken, widzisz?
Aha.
Teraz misja druga. Szukaj, szukaj drugiej misji.
Druga, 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 gdzie jest druga? Czyli na dole gdzieś?
To chyba gdzieś za nami. Tutaj jest misja druga? Nie. Misja druga, misja druga. Tak mi się coś wydaje, że to powinna być druga.
Wow.
Masz? No nie masz.
Nie mam.
No to ja wymyślę zaraz coś. Tu jest coś, no to tutaj strzelę i zobaczę, no że się zabije, no. Nie grałem w tą grę chyba z rok właśnie.
<laughs>
Dobra, i tam to mamy? Nie, to nie to. Dobra. <laughs> Muszę się zabić.
How can you fail at this?
Gdzieś powinny być drugie drzwi, mi się coś tak wydaje przynajmniej.
It isn't even a test.
Mechanie to te same. Co pokazuje ekran? Nic nie pokazuje, no dobra. Jakieś drzwi, że drzwi są zaraz. Tam są...
O, spadłem, spadłem, no.
Hope that was some kind of joke.
Tam są drzwi. Tam... Niby są, ale się ich nie ma na razie. Znowu do jedynki? Nie, wątpię.
Nie, to już byliśmy. Mamy już... Tam mówisz?
Nie.
Jakiś coś tu kurczę... No dobra, zobaczymy, spróbujemy najwyżej.
Czekaj, ja wiem już, o co chodzi.
Mówisz? O co chodzi?
Weź cięcie, czekaj, robię. Dobra, jesteśmy po cięciu. Już jest okej, chyba.
No. Okej, już jest wszystko załadowane. Kolejna... Drugi rozdział jest kolejny. Co, zaczynamy. Kto skacze, kto operuje. Jak to zwykle bywa, no.
Ja skaczę, ja skaczę.
To rób se te portale do A nie, czekaj, czekaj, to było. Chodź do mnie.
No.
Ja ci zrobię do skakania. Nie. Tutaj. A ty masz tam wejść i walić pod siebie? A nie, czekaj, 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 zaraz ci powiem. Wejdź tam, no wejdź tam, wejdź tam, nie bój się. No, i się tak trzepie? Dobra. I teraz wal pod siebie. Albo nie, ja walnę pod siebie. Aha, nie wyszło.
Nie. Nie wyszło.
Czekaj, jeszcze raz. Nie, nie, nie wal pod siebie, ja muszę to sam robić.
Wow.
I teraz...
I... Czekaj, no nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Nie, nie miałeś walić jednak pod siebie. Jednak miałeś... Czy ja to zrobię jeszcze raz, a ty masz guziki wciskać, dobra?
Okej.
Okej.
<laughs>
Okay. Masz... Masz tutaj co? Nie. Się rozpędzasz, a ja cię wyrzucam do góry.
No.
I masz guzik jakoś wciskać oba chyba, nie wiem jak to ma być.
A, dobra, już widzę. Kurde. O, o.
No wiem, tak to musi być.
Znaczy co?
I żółty jeden, no się pali jeden, to drugi. Okej, już done. Gotowe. Teraz gdzieś musi być... O, to kulki, no cztery.
Begin checking the test in 3,
Czemu cztery?
<laughs>
2, 1.
A!
Ja sobie wezmę jedną.
Kurde.
Ja chcę jedną.
Dobra, to jeszcze wybiorę jeszcze jedno.
<laughs> Nie przyniesiemy.
Może się jakoś przyda?
Nie. Nie. <laughs> O!
Poturlała się i...
No.
<laughs> Chciałbyś. Dobra, idziemy.
Aj, moja piłka była.
No i no rozbierają. No.
<laughs>
Szybko nam nad idzie, nie?
Nawet.
Gra jest trochę już stara, na silniku Half-Life'a.
Jak stara? Ej, co się stało?
Widzę, coś mi się... Aha, okej. No stara jest już trochę. No stary rok czy dwa chyba.
Co się stało?
Czy silnik jest stary przynajmniej? Mi już działa tobie?
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test?
Tak, działa.
Nie loading taki śmieszny, nie?
I was confident you could finish. You know right I was outside watching some of your frolic.
Czekaj, czekaj! Ja ci to zrobię.
Ja wiem, o co chodzi.
No, tak.
You don't even care about the outside, do you?
Właśnie to.
Już?
<laughs> I like it.
Już, teraz ja. Miałem takiego moda właśnie do Minecrafta, portal.
Wiem.
Identyczne mapki, identyczne bronie, fajna rzecz. I te, wiesz, skoczne. To co, teraz kto robi portale? No to jest...
Ja mogę.
No to wal. No i ten drugi, okej. Coś mnie walnęło, czekaj, gdzie jestem, bo nie ogarnę.
Aha, tutaj portal jeszcze trzeba zrobić?
A, to ty idź tam, zrób sobie portale, a ja ci tutaj zrobię tą przebitkę, no.
No. No już. Iu, iu, iu. <laughs>
Okej, i ty mi mów sam to robić, bo ja nie mam pojęcia już.
Czekaj.
Bo jak przejdę, to... Aha, wiem już. Ty już... Wiesz?
Tutaj, tutaj. Okej.
To jest żółty, tak?
Co?
Aha, okej. A czerwony... Wiesz, nie walniesz czerwonego, zaraz. Co tam widzisz, bo nie widzę.
No to weź tabem.
No, przejdę i obczajmy, co tam wyjdzie. Aha, twoje dalej są. Źle zrobiłeś!
Co źle.
Było walnąć czerwony, a nie żółty. Jeszcze raz, jeszcze raz.
O god. Dobra.
Zobacz czemu. Bo nie mogę się wybić, bo to już było puste. Dobra.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz weź.
Przełaź.
Tam. Tutaj. Tutaj.
Gdzie? Już oba złożyłem chyba.
Tutaj!
No dobra, to zrobię tutaj, no. Czekaj, no. Tak. I tutaj.
Ja już chyba wiem.
Ale to ja muszę...
Nie, czy nie wiem.
No zrób te właśnie, no. Z dwóch stron tego czegoś. No i tak...
Czekaj.
Nie może?
Mogę.
No i tak z drugiej. I teraz ja zrobię ci niebieskiego.
Czekaj.
I możesz wejść. No już. Możesz łazić.
No.
A ja?
A ty?
Aha, ja wiem już to.
A ty nie.
A ja tak.
<laughs>
Widzisz, jakie proste to było?
Ja to nie rozkminiam tej gry.
To jest na logikę, trzeba trochę mieć mózgu. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Dobra, to ja pierwszy gdzieś się wybiję. Po kostkę pierw, nie? No, będzie najprościej.
Mnie się nie pytaj.
No pomyśl trochę, się rozejrzyj i zobacz, co tam widzisz. Gdzie jest ta kostka? Mam. Mam kostkę. No gdzie ją położyć? Już wiem gdzie. Ale ty chyba ją tam zniszczy, tą kostkę.
No tak, tak.
A nie, wiem. Tędy położę ją. Okej, no i teraz trzeba tam wejść. Wiesz jak? <gasps> Sam wszystko muszę robić.
Dobra, dobra, sam zrobię wszystko, a ty się patrz. Zresztą nagrywaj.
No rób.
Mam kostkę, weź mi ją. Aha, mogę wziąć ją.
No!
No.
Fuck.
Ty!
<laughs>
Co się stało?
Nie, nic.
Daj mi ją, podaj mi ją.
Jak poprosisz?
Coś ty zrobił.
Ja nic. <laughs>
Daj mi ją, no.
Proszę.
Okej, powoli, jak z bombą. Położę ją. I co się stało?
Tu się otworzyło. Cicho, teraz ja zrobię.
Niby jak.
O, tak. <laughs>
Aha, i wiesz co dalej? Czy nie wiesz?
Czekaj, to są dwie jakieś. O, czekaj. Nie, nie wiem. <laughs> Są dwie ściany białe.
Nie masz pojęcia.
Patrz, czekaj, musisz tutaj i tam.
Czekaj, ty mi pokazujesz tutaj. I tam mówisz, tak?
I tu.
Dobra, to ja tam przyjdę, ale coś mi się wydaje, że coś źle zrobiłeś. Ty mi! Ja cię kopnę!
Co?
Nie wiesz, co zrobić? Nie wiem, co zrobić.
<laughs>
Walnij tam portale te dwa obok siebie.
No już. O, już.
Już?
<laughs> Tak.
Walnąłeś? Na pewno?
<laughs>
Dobra, widzisz? No.
O Boże.
No, proste było, widzisz? Teraz ja ci muszę pomóc. No to złaź stąd. Złaź, wyłaź, masz, o, portala. Ci walnę gdzieś, o, masz, o.
Gdzie mam?
Widzisz?
Ty, ty, ty.
<laughs> Robot.
Human who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing.
Dobra, dobra. My tu gadu, gadu, a to już kurczę.
Humans. That's what you look like right now.
Parę misji jest, ile? Dwie, trzy już?
You're better than that.
Szybko idzie ta.
Nie wiem.
No jest taka lajtowa, szybko idzie, nie? Nawet. Jest taka miła, zabawna, taka, no... Logiczna, przyjemna, ciekawa.
Ciekawe.
<laughs>
<laughs> Ciekawa. Co jest za cholery?
No, tak się pokazuje, wiesz, bo się zmieniał te mapy się zmieniają same, wiesz.
If your confidence is still not high enough, remember no one was created perfect.
Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy?
Even I was created with I was given too much empathy with human suffering, but I overcame and that's a true story.
Kostki, wyrzucanie i woda. Czyli to zwykle. Dobra, teraz ty myśl, a ja będę patrzył się, co ty robisz.
Myślę.
Dobra. I to.
Aha, czekaj, już chyba wiem. Chyba.
Uuu, ale ty też tego. Dobra, no i co?
No i czekaj, dokąd to muszę postawić? Aha, już chyba wiem.
No właśnie, tak to działa. To ja sobie też wejdę.
O, działa jest. Aha.
Dobra, a ja to robię? Czekaj. <laughs> Cześć.
<laughs>
Czekaj, muszę stąd wyjść. Robisz to samo. Czyli to robiłeś? Robiłeś tak. Tak. Chyba.
Czekaj, tam patrzę na ciebie. No i tam musisz. O, no. Tak. No.
No tak.
<laughs>
Co ty mi robisz? No nie, czemu do tego zniszczyłeś?
To samo jest.
Dobra, ja to zrobię sam już.
<laughs>
<laughs> Ci nas pierdolny.
Nie no, dobrze jest, dobrze <laughs> leciało.
Źle jest. Źle jest, ty.
O no. Brawo. <laughs>
Ty, udało mi się wyjść, ale gdzie jest ten, klocek chyba jakiś, czy... Czekaj, czekaj. Brakuje nam czegoś.
No też tak sądzę.
To jest na początku? Nie. Tam jest. Na początku jakiś ten. Mhm. Nie, to nie to.
Jak nie?
Czekaj, widzę jakiś guzik, ale żeby ten guzik wziąć, to trzeba... Nie wiesz? Ja wiem.
To dobrze, że wiesz.
Chyba, czekaj. <laughs> Zaraz to wykombinuję.
Kurde. Eł.
Noż kurczę. Coś mi się kojarzy, nie wiem co.
Tutaj jest cube? Nie.
No ja stąd idę, bo nie wiem którędy. Ty, a, no da się cofnąć. A ja kombinuję. Dobra, robię to jeszcze raz.
No przecież tu nigdzie nie ma tego cube'a.
Kurde. Ucz się ode mnie.
Tak, oczywiście.
<laughs> Co ja robię? Czekaj.
<laughs>
Czekaj, <laughs> nic nie widzę. Gdzie jestem? Ty, fioletowy.
Tak, okej.
Dobra, czekaj. Muszę tam trafić.
<laughs>
Chyba. Czekaj. No prawie. Wychodzę. Prawie.
Proszę.
Mogłeś mi pomóc, o ty dziadu. Nie, zepsułeś, ty. Ja już wiem co to... O ty. Patrz. Tu masz jednego walnij, nie? No. A tu walniesz drugiego, gdy będę w niego leciał.
Aha, dobra, już rozumiem.
No, tylko że na razie muszę tak, wiesz,
<laughs> O Boże.
się rozpędzić. A ty coś, kurde, kombinujesz, nie wiem co nawet.
Ups. Czekaj.
Źle robię. Dobra, może to... No, dobrze. Dobra.
No, wal, wal, o, okej, walnąłeś już nawet.
No.
Widzisz? Jestem. No bierz to kulkę, nie wiem skąd nawet. Widzę gdzie... O, o. Ty, patrz, co się dzieje.
O.
O, tu idzie.
Tu. Gdzie? <laughs> Daj, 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 daj.
A, chcesz ją? Chcesz? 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 Pójdę sam, a masz. Widzisz, mogę pójść bez ciebie. A nie, nie mogłem, bo nie było tego.
No ja ci nie puszczę.
Dobra.
<laughs>
Musimy iść a nie, tak musimy iść we dwóch.
O jest.
Dobra. Wiesz tędy iść.
Chyba wiem. Czekaj.
Ja ci te dwa otworzę, a ty zrób to ja. Czyli zrób to, co no, robiłeś wcześniej. No właśnie. Nie, to nie takie trudne jednak.
No dla ciebie.
No. No. Czemu dla mnie?
No to już grałeś. A ja nie.
A jakie to było, wiesz? No, grałem to dawno, no, zresztą tak może kojarzę. No ale tym się jest prościej, bo byśmy się obaj tak męczyli, męczyli, tak to było może by nieciekawe.
To co, może kończymy pierwszy odcinek tak na próbę.
A, no, w sumie tak, no ale mam nadzieję, że się podobało.
No. <laughs> Pośmialiśmy się trochę z siebie, ale... <laughs>
Tak, tak. Własnej głupoty, no dobra.
Dobra, no to co? Łapki w górę, komentujcie, subskrypcje.
Nie, nie tak szybko, no. Dziękujemy za oglądanie pierw, nie? Jeśli ktoś to oglądał, nie?
Ja oglądałem.
Będziesz oglądał.
No, oglądałem.
Wygrałeś. Dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za łapki w górę, które lubimy, szczególnie te kciuki. No i... no... I subskrybujcie, jeśli macie ochotę, albo nie macie.
<laughs>
No i żegnamy was tym właśnie miłym akcentem.
What about the consequence of death?
No, to cześć.
Is this even science?